Chodźcie za mną. Musimy mnie uleczyć. Nie mogę być tak do końca życia na wózku. Dobrze. Teraz hops, tylko się przesunę i... No. Teraz ładnie wyglądam. I mam kryształki z tyłu. Idziemy. Ach, niech to. Ja jako wąż dostałem taką pracę. W tym Bobie to naprawdę jest dużo rzeczy. No dobra. Posprzątane, a teraz wy. Wy, a, nie! Oni żyją. Agatka? A masz! Eryk? Tak, to ja. Moja ekipa was zabierze. Eryk, ale co ty tutaj robisz? Och, trzeba ożywić Boba i Agatkę. Chociaż ona już jest ożywiona. Nie, Bob! Czemu? Ktoś nad nim przejął kontrolę. Agatka znowu się rozwaliła. Łoch! Eryk, kto to? To mój przyjaciel. Jesteśmy ostatnimi, którzy żyją. Witajcie, chodźcie, zaprowadzę was do naszego laboratorium, w którym mamy pana kryształa. Ym, zabieram fiolki, żeby nikt nas nie widział. Ty, drifciarzu, zabierz klejnot. Znikamy. Pan klejnot nie może nas zobaczyć. Ach, niestety, widać ciągle ten klejnot. Otwieram. Hops. I pff. Och, pan klejnot. Musimy się tam... A, pff. Nie! Pff. Pff. Ja już wiem, dlaczego go tak tutaj trzymacie. Zawiązujemy go szybko, panowie. Zaraz to przestanie działać. O, już przestaje. O, ja przepraszam, ja, ja się wcale nie bałem. A masz! Nie! Nie! Chodźcie tutaj. Spadam. Chodź, panie klej, klejnocie. Muszę cię zabrać. I piu! Nie, nie! O nie! Zaczęło się palić!
O! Nie, przyjacielu. Ach, musimy iść. Szybko, chodźcie. Zaraz to wszystko wybuchnie. Przecież tam jest bomba. Uciekłem sobie. Co to? To ja, Agatka. Znaczy wieczność w Agatce. Ale walka. Uuu, ale emocje. Abrakadabra, czary mary. Niech się złączą dwie fujary. Och, chodźmy na metamorfozę, bo to naprawdę nie wygląda dobrze. Metamorfoza Boba i Agatki. No jak? Ło, ale dziwne. No nic. Wchodzę na nich. A czy da się ich złączyć? Tak. Zaraz. Co oni robią? O, złączyli się. No nic. Ale co oni robią? My... A kim ty jesteś? Zaprogramuję teraz ich, żeby byli po naszej stronie. Żegnam, Agatka, Bob, za mną. Nie, nie słuchajcie go! Przecież wy jesteście po mojej stronie. No i zamknęli mnie w ręce. Ja, jako drifciarz ostatni, muszę... O, co to? <laughs> No, chodź tu, drifciarzu! Nie! Nie! A masz wieczność. Ale epicka walka. A masz. I... Dobra, chodźcie. Mam klejnot od pana wieczności. Idziemy przepytać pracowników, czy mają jakieś informacje o wieczności. Ty masz? Nie. To żegnam. Nie, ja powiem! Kolejną. Nie, powiem, powiem. Wieczność ma ukryte serce w sobie. A dobra. Zasila nimi wszystkich swoich podwładnych. Dobra. Gadaj, czy wiesz coś więcej? No, moja sekretarko, jeszcze pamiętaj, żeby jutro przełożyć mi spotkanie na wtorek. Dobra, pa! No, wracając, gadaj. Posłuchajcie, chodźcie za mną, szybko. Ach, nie zostawiłbym cię tutaj tak. No. A, jeszcze ja... A, gdzie ty? Chodźcie, patrzcie, ożywiłam ich. <gasps> To oni.
Cześć, jestem Kostek. Nie, szybko, idziemy po nich. Proszę, panie. Dzięki. Kim ty jesteś? mister Talantur. Tarantul? Talantur. Aha, okej. Nie! Uch. Wieczność? Co ty robisz w brzuchu tarantuli? Ach, nie pytajcie. Ale jak widzicie... A, pff, a, a, nie mogę się teleportować. Co to? A, woda! Ech. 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 Co jest? A! Ach. Panie, czy coś się stało? A! A macie! Dobra, sprzątamy. O nie, mister Talantur! No wreszcie moi mi dobrze. Dobra, chodźcie, musimy mieć kogoś nowego do składu. Bob, Agatka. Tak, tak. Czyli pan Klejnot i nasza koleżanka. A wy jak? Dobrze, dobrze. E, bądźcie tutaj i śledźcie. Śledźcie ich. Chodźcie szybko. Bob, Agatka, wy też. Tak jest. Mhm.